Cześć, siemanko, z tej strony FiXER, a to kolejny materiał z The Huntera. Jakieś dwa tygodnie temu dostałem bardzo interesujący komentarz pod filmem, gdzie szukałem królika florydzkiego w diamencie, więc dziś pogadamy sobie o wszelakim grindzie w The Hunterze. Na samym wstępie chcę tylko zaznaczyć, że nie jestem jakimś wielkim ekspertem w tym temacie, ponieważ na moim koncie posiadam aktualnie zaledwie dziesięć wielkich okazów oraz dwieście osiemdziesiąt trzy diamenty, więc są gracze, którzy posiadają większą wiedzę w tej dziedzinie sztuki. Jednak postaram się podzielić tym, co wiem, więc jeżeli siedzicie wygodnie albo stoicie, to lecimy z tematem. Zacznijmy od tego, czym jest w ogóle grind. Grinding to angażowanie się gracza w powtarzalne czynności, na przykład w celu zdobycia punktów doświadczenia, pieniędzy, czy też unikalnych broni czy przedmiotów. Grinding jest najczęściej używany w kontekście gier M M O R P G, w których jest głównym elementem rozgrywki. I ja też w tym materiale raczej będę mówił grind, aniżeli grind, bo no, jestem Polakiem, jesteśmy w Polsce i myślę, że to nie będzie jakaś wielka przeszkoda, jeżeli będę mówił właśnie w ten sposób. I teraz tak, jak cały grinding ma się do The Huntera? W grze za każde zastrzelone zwierzę pojawia się nowe z teoretycznie losową oceną. Może to być brak oceny, brąz, srebro, złoto oraz oczywiście diament. Powiedziałem teoretycznie losową oceną, ponieważ dzięki skryptowi matematycznemu w grze medal nowego zwierzęcia będzie bardzo zbliżony do tego osobnika, którego wyeliminowaliśmy z rezerwatu. Załóżmy więc pewien scenariusz. Gdybyśmy strzelali tylko jedno konkretne zwierzę cały czas, powiedzmy w ocenie złotej, to jest ogromne prawdopodobieństwo, że respić się będzie za nie najczęściej złoto, rzadziej srebro, a jeszcze bardziej rzadko brąz czy diament. Zakładając oczywiście, że wcześniej jego cena nie była już zawyżona przez ten skrypt. Zazwyczaj jednak strzela się lamę i owce, taki żarcik dla fanów Familiady. Więc bardzo ciężko zaobserwować, jaką oceną jest nowe zwierzę przez gołe oko, a nawet i przez monokl. Przejdźmy do tego, dlaczego gracze The Huntera w ogóle grindują. Praktycznie są trzy główne powody tej metody oraz jeden, który jest efektem ubocznym takiego rozwiązania. Zacznijmy od tego ostatniego. Dlaczego powiedziałem, że coś jest efektem ubocznym? Bo to brzmi, jakby przez grind działo się coś złego na naszym koncie. Nic jednak bardziej mylnego, chodzi o gotówkę. Efekt uboczny jest taki, że bardzo szybko zarabiamy kredyty, o ile zbieramy każde ustrzelone zwierzę, lub też tracimy, o ile mamy pecha, czy też tak zwanego lenia. Zdarza się bowiem, że zwierzęta nie są na wodopoju na czas i wtedy używa się triku polegającego na zmianie czasu na minutę do przodu, ale tu też ciekawostka, nie musi to być sześćdziesiąt sekund w przód, może to być w tył, albo może to być pięć minut w jedną bądź drugą stronę. Tak naprawdę chodzi tylko o zmianę czasu, aby zwierzęta wyrenderowały się w najbliższej okolicy.
Taka zmiana czasu oczywiście kosztuje i to w pewnym momencie naprawdę góry złota, gdzie na jedną podróż wehikułem czasu nakładają się dwa zebrane zwierzęta, a niejednokrotnie trzy albo cztery. A jeśli chodzi o lenistwo, to czasami nie chce nam się podnosić zwierząt lub też tego nie zakładaliśmy w całym procesie grindu. Więc jak to mówi klasyk, nie ma rączek, nie ma ciasteczka. Podsumowując wcześniejsze, na grindzie możemy stracić albo zyskać w naszym portfelu w zależności od tego, jak podejdziemy do całego procesu. Jednak wam w tym materiale prawdopodobnie chodzi o pierwszy główny powód grindu. O Great One, czy też tłumacząc na nasz piękny polski język wielkie okazy. Jak pewnie sami wiecie, są to zwierzęta, które mają ocenę trudności dziesięć. I teraz też warto zaznaczyć, że każde zwierzę ma dwie zmienne, takie jak klasa i właśnie trudność. Klasy zwierząt mają przedział od jeden do dziewięciu, gdzie na przykład jedynki to kaczki czy zające, dwójki to wszelakie kotowate jak na przykład lisy czy szopy, trójki to mniejsze jeleniowate jak sarny czy też kozy, czwórka to kangur, leopard czy guziec, piątki reszta świnek i na przykład puma, szóstka wilki większe rogacze jak na przykład szlachcic, siódemka to aligator i niedźwiedź czarny oraz brunatny, ósemka to pozostały niedźwiedź grizzly, łoś i krokodyl, a dziewiątki wszystkie zwierzęta podobne do krowy oraz tygrys i lew. Proste, nie? W opisie filmu macie odnośnik do Wikipedii, gdzie możecie sprawdzić każdą klasę zwierzęcia. Choć oczywiście, jeżeli gracie w The Huntera, to wiecie, że te informacje możecie pozyskać po podświetleniu zwierzęcia w prawym górnym rogu ekranu. Poza klasą jest też trudność zwierzęcia i tu jest o wiele prościej, bo wystarczy zapamiętać tylko parę liczb. Trójka dla mniejszych zwierząt, jak na przykład ptactwo czy zwierzęta podobne do sarny. Piątkę mają zazwyczaj większe rogacze jak daniel, łoś oraz na przykład świnie czy żubry i bizony. Dziewiątka to w zasadzie cała reszta od lisów, lwów, szlachciców po wszelakie krowy. Dziesiątka jest zarezerwowana dla pięciu gatunków, które mają wielkie okazy. I na dzień dzisiejszy są to daniel, mulak białogonowy, tar, łoś, jeleń szlachetny, jak i niedźwiedź czarny. Oraz jest też ukryta dwunasta ocena trudności mama Stiflera. No sorka, musiałem. Drugi główny powód grindu to oczywiście to, co kocha każda kobieta, jak i wirtualny myśliwy, a mianowicie diamenty. I paradoksalnie jest to proces nieco bardziej skomplikowany jak polowanie na wielkie okazy, jednak o wiele łatwiejszy do wykonania. A do sposobów polowania na tą ocenę, jak i Great One, przejdziemy później i to tam wszystko lepiej wyjaśnię. Zaś trzeci główny powód grindu to pozyskanie rzadkich umaszczeń zwierząt oraz tak zwanych super rzadkich osobników, co wiąże się z dwoma poprzednimi punktami, gdyż tutaj muszą mieć miejsce dwa czynniki. A mianowicie zwierzę musi być w ocenie diamentowej i powinno posiadać nietypowe umaszczenie, jak na przykład łaciaty, albinos, czarny, płowy i tak dalej.
Wszystko w zależności od gatunku. Procent szans ustrzelenia takiego okazu jest o wiele mniejszy jak w przypadku Great One'a, co czyni to jeszcze większym osiągnięciem. Dla przykładu na moim koncie posiadam dziesięć wielkich okazów, ale tylko cztery super rzadkie zwierzęta. W tym niestety trzy takie same, czyli łaciate jelenie szlachetne w diamencie. Z wisienką na torcie w postaci łaciatego łosia w najwyższej ocenie. Miałem też szansę na melanistycznego szlachcica w diaksie, ale zdecydowanie był przed śniadaniem i nie dociągnął w punktach. Bywa, no trudno, do dziś budzę się w nocy z płaczem, mając przed oczami tego kuckuta. Ale nieważne. Co nam będzie potrzebne do grindu? Przede wszystkim nie obejdzie się bez D L C na namioty. Bez szybkiej podróży do miejsca, gdzie chcemy strzelać, nie utrzymamy tempa, które w procesie grindowania jest najważniejszym czynnikiem. Mile widziane jest też D L C na ambony oraz przydać się może D L C na ptactwo ze względu na ten obiekt maskujący. Jednak ten dodatek na drabiny powinien wystarczyć, sprawia on, że kładąc zwierzęta nakładamy na mapie o wiele mniejszą presję, przez co nie musimy się martwić o popsucie stref potrzeb, gdyż strzelając bez tego dodatku możemy strzelić maksymalnie trzy zwierzęta w jednym miejscu, ponieważ czwarta ofiara usunie nam wodopój, przez co wszystko co zaplanowaliśmy idzie jak krew w piach. Z ambonami możemy strzelać zamiast do trzech, nawet do dziewięciu okazów w jednej lokacji. Oraz oczywiście presja znika szybciej, przez co grindując na paru strefach nie musimy się martwić, że coś się popsuje. Jeśli chodzi o ogólne wyposażenie myśliwego, to tu polecam dodatkowy namiot, gdyby bobry znowu wjechały na teren, wabik na dane zwierzę, choć nie jest on wymagany, odpowiednią broń na daną klasę oraz zalecam też wiranta ze względu na to, że niejako strzał z tej pukawki ustawia i przesuwa nam zwierzęta w innym kierunku, co przydaje się, gdy coś stoi tyłem do naszego wirtualnego myśliwego. I o ile na czas grindu odkładacie etykę na dalszy plan, tak jak ja, to zdecydowanie polecam zaopatrzyć się o jakąś broń w najwyższym kalibrze w grze. Dobra, do tego będzie Arzyna czy Magnum i celowo nie wymieniam tu siedem milimetrów czy Tsurugi, ponieważ te dwie bronie mają pewne problemy. siedem milimetrów to jednostrzałowiec o długim czasie przeładowywania, a Tsurugi jest tak celny jak chłop z rozbieżnym zezem. Oczywiście Magnum trzysta też ma pewną wadę, a mianowicie potrafi się zaciąć przy próbie kolejnego strzału, więc tu zdecydowanie najlepszą bronią byłaby Arzyna. Jednak mam świadomość, że niektórzy nie chcą wydawać kolejnych pieniędzy na następny dodatek do gry. A no właśnie, i jest jeszcze King. I jego podsumuję krótko. Drogi w grze i nieefektywny dystans działania broni. Ale w ogóle po co ten najwyższy kaliber? Ponieważ jeżeli zwierzę nie ma potencjału na diament, to nie chcecie biegać za nim niczym Forrest Gump po Ameryce. Waszym celem jest strzelić, położyć, podnieść. Więc jeśli widzicie, że dany okaz nie doleci do oceny diamentowej, to walicie z armaty i po problemie.
Informacje na temat trofeum zwierzęcia zapewni Wam umiejętność znajomość sylwetek na poziomie trzecim w zakładce Mistrz Zasadzek. I teraz sprytnie, tanecznym krokiem przejdźmy do tego, jak się przygotować do grindu i na co trzeba zwrócić uwagę. Po pierwsze, zaopatrzcie się w cierpliwość, bo w zależności jakie profity zakładacie, może to potrwać od godziny przez pięć albo dziesięć, aż do dwudziestu, czy w hardkorowych przypadkach jak moje łosie dwieście plus i ten proceder jeszcze się nie skończył. Jednak pewne etapy są zawsze takie same i mają czynniki wspólne przy każdym z powodów grindu, gdzie przy Great One możemy pominąć pewne rzeczy, takie jak na przykład liczba wodopoi. Bo tutaj ważna informacja, w przypadku grindu najlepiej wybierać właśnie akweny wodne, z tego względu, że nad jedną rzeką lub jeziorem możecie mieć parę stad, do których możecie strzelać z jednego miejsca. Wyjątkiem jest oczywiście Great One Tara oraz diamenty mniejszych zwierząt, które stref wodopoju nie posiadają i trzeba ich szukać podczas żerowania lub odpoczynku. Utarł się też w społeczności pewien mit, że aby rozpocząć strzelanie wielkiego okazu, trzeba, i tu powtórzę, trzeba odkryć wszystkie strefy wodopoju danego gatunku na rezerwacie. Jak już powiedziałem, jest to mit. Bo o ile nie zależy wam na generowaniu przy okazji ogromnej ilości diamentów, to jest to proces totalnie zbędny i czasochłonny na początku grindu. To, co powinniście zrobić na sam start, to określić wasz plan na grind. A mianowicie, czy chcecie zbierać każde zwierzę, ponieważ wasz przydział namiotów na całą mapę to maksymalnie szesnaście egzemplarzy. Oznacza to, że możecie rozłożyć się na ośmiu, może dziesięciu, a maksymalnie szesnastu strefach potrzeb zwierząt. I każde z tych rozwiązań ma swoje plusy i minusy. Jeśli chcecie zbierać każdego ustrzelonego samca, bo tylko samce dadzą wam wielki okaz w przypadku aktualnie dostępnych gatunków w grze, to prawdopodobnie rozłożycie się na ośmiu do dziesięciu wodopojach maksymalnie. osiem stanowisk, jeżeli strzelacie tylko jedną strefę, oraz dziesięć, jeśli z jednej ambony uda wam się ogarnąć dwie strefy stada na dystansie powiedzmy dwustu i trzystu metrów. Tak jak u mnie tutaj to wygląda na strefie łosi, gdzie strzelając jedną kropelkę zwierzęta na drugiej nie słyszą huku i mogę śmiało z jednej ambony ogarnąć dwie strefy. Jeżeli nie macie zamiaru zbierać wszystkich zwierząt, a z buta iść tylko po diamenty i ewentualnie wielki okaz, to jesteście w stanie ogarnąć w ten sposób aż szesnaście stref. Jednak wtedy musicie się liczyć z tym, że gotówka będzie znikać jak na wakacjach w Mielnie, ponieważ nie podnosicie żadnego zwierzęcia, przez co nie zarabiacie kredytów. Wyselekcjonowanie wodopoi też jest bardzo ważne. Warto zwrócić uwagę na dwie podstawowe rzeczy. Wizja i ilość samców w stadzie. Jeśli chodzi o pierwszy podpunkt, to jeżeli zwierząt nie widać albo ciężko postawić ambonę i namiot na około dwieście trzydzieści do dwieście pięćdziesiąt metrów, to warto poszukać innej strefy, bo będziecie tracić czas przy samym bieganiu.
Ilość samców też jest ważna, ponieważ najlepsze stada to te, które mają stałą liczbę dwóch, trzech samców. Choć strzelanie do takich, które mają tylko jednego dżentelmena, to też nic złego. Jednak przy powiedzmy ośmiu strefach zamiast szesnastu samców macie właśnie osiem, przez co grind idzie ponad dwa razy wolniej, gdyż dodatkowo tracicie minuty na samym wczytywaniu się gry. Dlatego w przypadku polowania na wielkie okazy odkrycie wszystkich stref wodopoju to jest mit. Bo jeśli pierwsze osiem stref będzie posiadać po dwa stałe samce, to po co łazić po całym rezerwacie i szukać dalej? To bez sensu. Jednak czym jest ten stały samiec? Stały samiec to taki, który po pozyskaniu wróci w to samo miejsce do tego samego stada. Nieraz bywa bowiem tak, że na jednej kropelce piją na przykład dwa stada albo jedno stado i kilka pojedynczych sztuk. Nie dowiecie się o tym, dopóki nie zbadacie strefy i nie zobaczycie, ile tam jest okazów, lub też nie zaczniecie strzelać i obserwować, co się dzieje na danej lokacji. Więc metodą dedukcji warto wyselekcjonować wodopoje, gdzie te dwa samce zawsze będą. Ponieważ przy znacznie większej ilości gatunków strzelanie dwóch samców to bułeczka z masłem. A jeśli jakiś źle stoi, to pamiętajcie, że w E Q macie wiranta. Jeden strzał obok i ułatwicie sobie cały proces. Jednak w przypadku, gdzie chcecie, żeby sypały wam się diamenty, co za tym idzie, zwiększyła wam się szansa na super rzadkie zwierzę, odkrycie wszystkich stref na mapie jest obowiązkowe. I powiedzmy sobie szczerze, nawet kilkukrotnie. Ale do tego jeszcze przejdziemy. W tym podpunkcie jednak muszę zaznaczyć, że tylko w przypadku niedźwiedzia warto strzelać samice, których nie chcemy na danych strefach, aby je zamienić miejscami z samcami. Ogólnie proces wymiany zwierząt świetnie wyjaśnia Filodeusz w swoim materiale, który pewnie już widzieliście, a jeśli nie, to jest odpowiedni moment na pauzę, a linki do dwóch materiałów Fila znajdują się w opisie. Obczajcie je i zapraszam do dalszej części mojego filmu. A i jeszcze, a propos materiałów Fila. W grze miała miejsce pewna zmiana w tym roku, a mianowicie twórcy gry usunęli pewną mechanikę w grze, która powodowała, że zwierzęta renderują się dopiero na dystansie plus minus dwieście metrów, przez co strzelanie stref na krzyż już nie ma sensu, bo zwierzęta uciekną. Być może to jeszcze zostanie zmienione, jednak no nie zakładam tego niestety. Teraz zwierzęta pojawiają się od zera metrów i do dwustu je płoszycie szybką podróżą do namiotu. Dlatego dla własnego spokoju ja polecam stawiać je dwieście pięćdziesiąt metrów od wodopoju. Co prawda niektórzy mówią, że dwieście dwadzieścia do dwieście trzydzieści metrów wystarczy, jednak w mojej opinii te dwadzieścia trzydzieści metrów nikogo nie zbawi, a zwierzęta lubią pojawiać się raz po jednej stronie kropelki, a raz po drugiej, przez co ten dystans jest dość elastyczny. A sama ambona dobrze jak stoi na około dwustu metrach. Taka osobista dygresja jeszcze. I skoro już jesteśmy przy takich technicznych rzeczach, to warto też wspomnieć, kiedy najlepiej strzelać nasze zwierzęta. I tu najlepiej wybrać ostatnią godzinę wodopoju danego gatunku. Więc na przykład, jeżeli łoś pije od dwunastej do szesnastej, to najlepiej pojawiać się na wodopoju gdzieś po godzinie piętnastej.
I jeżeli zbieracie każde zwierzę, to tak naprawdę zmiana czasu przy każdej rotacji powinna wystarczyć. Jednak jeżeli tego nie robicie, albo uznaliście, że jakiegoś zwierzęcia nie chcecie podnieść, to po skończonym kółeczku, gdy już wystrzelacie wszystkie strefy, warto wyjść do menu głównego i wejść na rezerwat jeszcze raz. Wtedy wszystkie niepodniesione sztuki po prostu znikną, a na ich miejsce wejdą nowe okazy. Podsumowując więc całe to polowanie na wielkie okazy, wybieramy plan związany z ilością wodopoi od ośmiu do szesnastu i strzelamy jak największą ilość stałych samców, podnosząc lub też nie. Samą szansę na Great One'a w grze możemy ocenić na dwa sposoby, zależy jak na to patrzeć. Jeśli założymy, że wielki okaz pojawia się raz na około dwa tysiące sztuk, to jest to zero przecinek zero pięć procent, bo takie prawdopodobieństwo zakłada większość grinderów, choć oczywiście możecie mieć szczęście i nie musicie czekać na tą zdobycz aż dwa tysiące okazów, a powiedzmy dziesięć, sto czy zaledwie tysiąc. Ale też oczywiście możecie mieć pecha i czekać trzy tysiące, dziesięć tysięcy czy tak jak niektórzy piętnaście tysięcy. Totalnie nie ma na to reguły. Liczy się tak zwany fart, więc tu pojawia się też drugi procent na szansę na wielki okaz, a mianowicie pięćdziesiąt procent. Albo to będzie kolejny samiec, albo też nie. I dobrze właśnie ten procent mieć w głowie, bo pozytywne nastawienie to połowa sukcesu, jak mówią chirurdzy. Polowanie na diamenty ma wiele wspólnego z tym polowaniem na wielki okaz, jednak jeśli chcecie, aby to było jak najbardziej efektywne, to trzeba zarządzać stadami. Trzeba zadbać o herd management, a mianowicie odkrywacie wszystkie wodopoje na mapie i strzelacie tam, gdzie nie chcecie polować, do jak największych możliwych osobników z danego gatunku. Jeśli coś dużego pojawi się na wodopojach, na których macie zamiar grindować, to na początku tego totalnie nie ruszacie. Stakujecie to do takiego momentu, aż tam będą te najbardziej obfite okazy. Ogólna zasada jest taka, że chcecie tam mieć trzydzieści trzy procent minus jeden największych samców. I wiem, że to teraz brzmi bardzo mało zrozumiale, ale dajcie mi chwilę. Na diamenta oceny trudności to trzy, pięć i dziewięć. Więc najwyższe trzydzieści trzy procent z trójki to trzy, odejmujecie jeden i chcecie na waszych wodopojach mieć dwójki i trójki. Przy piątkach trzydzieści trzy procent to czwórki i piątki. Od czwórki odejmujecie jeden i to wam daje trójkę. Choć w tym wypadku trójka to totalnie średnia ocena, więc najlepiej jakby wam się udało mieć na waszych wodopojach czwórki i piątki. I tak wiem, że piąteczki to diamenty, ale jak mówiłem, na razie stakujecie okazy, a na innych wodopojach poprzez strzelanie redukujecie oceny trudności do jeden, dwa i nawet tej trójki. Przy dziewiątkach trzydzieści trzy procent to siedem, osiem i dziewięć, więc chcecie mieć właśnie te oceny.
Jeżeli od siódemki odejmiemy jeden, daje nam to sześć i to też jest spoko. Choć im więcej siódemek na tych waszych jeziorach i w górę, tym lepiej. Dlatego przejście wszystkich wodopoi na mapie będzie tutaj obowiązkowe, ponieważ niejednokrotnie odstrzelicie jakąś pojedynczą sztukę na wodopoju, przez co ona zniknie i będziecie musieli szukać jej nowej lokacji, aby zobaczyć, czy coś wyższego wam się nie trafiło. I tak w koło i w koło. Cały ten system też tłumaczy Filodeusz, więc nie będę się powtarzał, zachęcam do kliknięcia linku w opisie. A przy całym tym sposobie jest taka sama szansa na Great One'a podczas grindu, ale o wiele większe natrafienie super rzadkiego okazu, ponieważ większa ilość diamentów, które się generują, to tak samo większa szansa na to, że jeżeli już się zrespi nietypowe umaszczenie, to będzie ono właśnie w najwyższej ocenie. Dla przykładu pokażę wam jedno jezioro u mnie na Teawaroa, gdzie moją najwyższą trudnością zwierzęcia jest piątka. I zaufajcie mi, tak wygląda cała reszta wodopoi, na których nie poluję na Great One'a. Dzięki temu zazwyczaj strzelam do ósemek, siódemek, szóstek, choć też zdarzają się na przykład piątki czy czwórki. Jednak w tym przypadku mi to nie przeszkadza, ponieważ w moim grindzie szlachcica był taki moment, gdzie średnio potencjał na diamenta trafiał mi się co dwanaście minut. Serio, nie kłamię, bo jaki miałbym cel? Jednak to wszystko zależy też od skryptu i szczęścia. Gdzieś tam w tle przewijały się nagrania, jak skaczę z namiotu do namiotu i jak wygląda mój grind, więc mam nadzieję, że coś ciekawego zaobserwowaliście. To tyle na dziś. Jeżeli o czymś zapomniałem albo macie jakieś pytania, to sekcja komentarzy jest dla was. Oczywiście pominąłem pewien fakt, że są diamenty i jest jeden Great One, który nie ma wodopojów. Wielki okaz Tara musi być grindowany na strefach żerowania, a pozyskanie diamentów z ptactwa wiąże się z czekaniem, aż zwierzę pojawi się na strefie. Zające i króliki zmieniają strefy, w ich przypadku, jak i u lisów albo u rocjonów. Diament jest możliwy także z samicy, więc warto mieć to na uwadze. Więc wszystkie te informacje rzucam tutaj tak na szybko, bo uważam, że ten materiał i tak jest dość skomplikowany. To tyle na dziś. Dashbur, udanych polowań. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!